Chciałem powiedzieć kilka słów najpierw teraz, nie najpierw, tylko o ustawieniach. <clears throat> Ktoś pierwszy raz jest w ogóle tutaj? To trochę jest. Super. <laughs> Będzie ciekawa przygoda. <laughs> Pozwolę sobie wyjaśnić też tą pracę na początek. Jak to bywa z teoretycznymi wyjaśnieniami? Są teoretyczne. Dopiero jak się wchodzi w przestrzeń i zaczyna pracować, zmienia się. Jest inaczej. A więc wyobrażenia muszą wtedy zniknąć. Praca ustawieniowa jest pracą w tym wydaniu grupową. To znaczy, że uczestnicy mogą wzajemnie podgrywać, wchodzić w różne role, ale również mogą być zarówno obserwatorami, jak i też osobami pracującymi. Praca ustawieniowa, jak sama nazwa wskazuje, mówi o ustawieniach. Nie ktoś kogoś ustawia. Prawdzie mówiąc, to jest tak, że pierwsze obrazy, jakie powstają ustawieniowe, czyli na samym początku, one są taką inspiracją do tego, żeby później gdzieś głębiej wchodzić w nieświadomość. Stąd praca ustawieniowa jakby bierze pod uwagę jakby dwa obszary, a szczególnie ten głębszy, czyli nieświadomość. Nieświadomość mamy indywidualną, czyli od poczęcia do dnia dzisiejszego, jak i nieświadomość mamy rodową, możemy mieć też społeczną. To oznacza, że osoba nasiąka tymi doświadczeniami. Nasiąka tymi doświadczeniami zarówno rodowymi, tymi, które należą do jego historii i należą do historii rodowej, jak i społecznej, a społeczno-kulturowej, tak. Dany temat, który ktoś zgłasza, jest tematem zazwyczaj problemowym, czyli coś mi nie gra. Tak? Wiele mam powtórzeń, czasami próbuję coś zrobić, nie wychodzi, drugi raz robię, nie wychodzi, trzeci raz nie wychodzi. I wtedy człowiek trafia na taki mur, nie wie w ogóle, jak przez niego przejść. I to go ciągle zawraca do siebie. Jak do siebie, to wie, że ta aktywność, czy ten ruch do przodu potrzebuje być zweryfikowany wewnątrz. I ustawienia, które tutaj są proponowane, ja proponuję, żeby można było podzielić na dwa światy, świat wewnętrzny i świat zewnętrzny. Lina, która zazwyczaj stanowi taki okrąg i tak zwane pole ograniczone, ona nawiązuje bezpośrednio do twojego wnętrza, że wszystko odbywa się w twoim wnętrzu. To trochę ułatwia takie spostrzeganie, że to nie jest magiczne, tak? Że zrobisz tu, więc inni doświadczają zmiany. Oczywiście Osoby, które są z tobą powiązane, odczuwają twoją zmianę i automatycznie mogą odpowiedzieć swoją zmianą, tak? Na to, co ty masz w sobie, ale pracujecie z tym, co jest w środku, czy z tym, co jest nieświadome, z tym, co jest ukryte zazwyczaj. Dlaczego? Ponieważ w ustawieniach jest coś tak, nie w ustawieniach, tylko nieświadomość ma zarówno te pozytywne jakości, jak i też trudne jakości. Tam to są te jakości, które są wypierane, trudne to są wypierane. Gniew, złość, smutek, zazdrości, zdrady, gwałty, przemoc i wiele innych jeszcze. To są rzeczy wypierane. No i tego nie mamy do tego dostępu. Nie mamy dostępu do tej nieświadomości, ale mamy skutki. To znaczy, że coś robię, nie wychodzi. Drugi raz robię, nie wychodzi. Trzeci raz robię, nie wychodzi. Czy nie wiemy, co stoi za tym, ale wiemy, jaki mamy skutek. I teraz te wszystkie doświadczenia, zarówno te negatywne, jak i pozytywne, jest ciekawe, że macie wypisane w ciele. Czyli tak zwane ślady. Jest takie pojęcie dosyć powszechne i dosyć znane, miłość do siebie, tak? Kochaj siebie, tak? To znaczy kochaj te wszystkie ślady i te osoby, które są powiązane z tym śladem. Czyli jeżeli masz doświadczenie u siebie na przykład gniewu albo smutku, rozczarowania, osamotnienia, zazdrości i tak dalej, są to uczucia i nie lubisz tych uczuć, mama, tata nie lubili tych uczuć, ten kod jest zapisany w tobie, w podświadomości i go odczuwasz w ciele, nawet w konkretnej strukturze fizycznej. Automatycznie mówisz, ta struktura jest napięta, czy nie jest rozluźniona, czyli trudno jest mieć uczucia do siebie, no bo to wypierasz i oni to wypierali. Więc miłość do siebie oznacza, że ukochanie, czy tak, umiłowanie, czy pokochanie tej części siebie, która jest wypierana i osoby, które są z tym połączone, tak? Bo jest takie pojęcie, że wszystko jest takie, jakie jest, a to, co jest, jest dobre. Oczywiście ci, którzy są moralizatorami, ci, którzy lubią mówić, że to jest złe, to jest dobre, to jak z doświadczeniem, które ma zarówno jeden odcień, jak i drugi, jak z monetą, która ma orła i reszkę. Samo doświadczenie, wszystko zależy od spojrzenia, jak na to popatrzysz, tak? Natomiast jest to i tak to samo, jedno i to samo doświadczenie, które generalnie odciska ci się w ciele. I jeżeli rzeczywiście obejmujesz to miłością, czyli siebie i te ślady, które są, zmienia się w tobie. I osoby, które cię spotykają, zauważają, że ty kochasz siebie, czyli kochasz te części w sobie, te ślady, te doświadczenia, które są, tak? Tak można powiedzieć najprościej. I ta praca, która tutaj jest, mocno na to zwraca uwagę. Czyli z jednej strony pracujemy nad połączeniem ze sobą, czyli pracujecie nad połączeniem ze sobą, to podczas różnych trudnych doświadczeń, które istnieją, odłączasz się od siebie. Czyli własne twoje ja, które jest, Odłącza się jakaś część twojego ja, odłącza się od ciebie, tak? I jest właściwie tak na obczyźnie, tak? Albo jest gdzieś schowana, albo w podziemiach. Nie masz do tego dostępu, ale skutki tego czujesz, ktoś woła, mówi, chodź już w końcu, wyciągnij mnie z tego, a ty mówisz, nie teraz, bo jesteś posłuszny mamie i tacie, bo to było tam. Więc potrzebujemy wrócić z powrotem do siebie, czyli tak naprawdę poczuć siebie. Jeżeli wracasz do siebie, to jest jedna ta część ciebie, wtedy automatycznie masz więcej również miłości do tych członków rodu, u których się to na przykład też działo. I oczywiście druga odsłona, czyli to połączenie ze sobą, to jest również widzenie rodu, czy rodziny, tak, z której pochodzisz. Tej rodowej części, czasami jak i społecznej, wszystko zależy od tematu i problemu, który istnieje. Tak. Dlatego praca ustawieniowa jest ogromnym, ogromnym bogactwem, który pozwala jakby to, co nieświadome i świadome razem zobaczyć. I pole, w którym się poruszacie, jest polem informacyjnym, tak. To znaczy, że dane pole, twoje własne pole informacyjne, czyli te wszystkie zapisy, które są, one wychodzą zazwyczaj w tej przestrzeni, która tutaj jest. Czyli jeżeli tu za chwilę będzie lina, lina właśnie bierze pod uwagę, że to jest twoje pole wewnętrzne, to jest twoja przestrzeń, a na zewnątrz jest społeczeństwo. To nie oddzielamy tego, tylko zaznaczamy, żeby zauważyć, że to istnieje i że na pewnym głębszym poziomie oczywiście to jest jedność, ale my poruszamy się na poziomie również zmysłów, czyli widzenie, słyszenie, patrzenie, słyszenie, odczuwanie, czy też smakowanie, czy poprzez zapach odbieramy rzeczywistość, poprzez zmysły. I te zmysły mówią, że to jestem ja, a tam jest ktoś inny. Na głębszym poziomie jesteśmy połączeni. I ponieważ dużo zapisuje się w ciele, a więc w przestrzeni fizycznej i zmysłowej, <clears throat> dlatego odczuwamy ogromny dyskomfort, zapisuje się w psychice, jak i zapisuje się w duszy twojej. I pracujemy w ten sposób, żeby ta jedność, która jest psychofizyczno-duchowa, była na tyle, na ile jest to możliwe, najbardziej w tobie połączona. I żebyś mógł z tej przestrzeni wychodzić do innych. Tak? Na ile się udaje, to wszystko zależy od tematu, od gotowości danej osoby. Ale ustawienia to jest piękna przygoda, która jest wielopoziomowa, dająca ogromną ilość elastyczności i takiej swobody. I do tego siebie Was zapraszam.